Jak wiecie, już powróciliśmy. I dzisiaj będzie taką po prostu rutynę. Już mieszkamy sami, więc tak nie zwracajcie uwagi, że nie mamy rodziców, więc zaczynamy. Jezus Maria! Co za Sylwia, zawsze chrapie. Która godzina? Że co, już 10:30? Przecież na 15 jesteśmy umówieni z chłopakami. Tak, mamy już chłopaków, tak jak słyszeliście. Sylwia! Dobra, mam taki fajny sposób. Tylko nic nie mówcie. Nie piszcie w komentarzach. Co się dzieje? Dziki, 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 dziki? Nie, dziki. Jest 10:30. Idziemy do chłopaków. No ale na pewno nie jest taka godzina. Jest, nie wiem, która, 8. No to chodź ze mną. No popatrz, która. Meiji, dobra, chodź, idziemy. No, teraz to chociaż zrozumiałaś, nie? MG, MG, ja się nie mogę spóźnić. Sylwia, uspokój się, mamy jeszcze dużo czasu. Idę nam zrobić śniadanie. No, dzisiaj twoja kolej, ja wczoraj robiłam, a ja nawet nie chcę, żebyś ty robiła, bo co ty zrobisz za śniadanie? Och, nie przesadzaj. Idę robić to śniadanie. Och. Czy też tak zawsze macie z siostrą? Chyba że jesteście jednaczką. Ja niestety nie, ale bardzo bym chciała albo mieć jakiegoś młodszego brata, albo słodką siostrę, a nie taką gówniarę jak ona. O, to nawet świat się nie spodziewał. Och, co za nuda. Dobra, może nie wiem. Coś porobię fajnego. Pogram w Fortnite. Co ja gadam? Jaki Fortnite? Przecież ja nawet nie mam tej gry. Oczywiście to się zawsze zepsuło. No jak ja znam Sylwia! Nie będę jej odpowiadać. Sylwia! No już idę, idę, cicho już bądź. No po prostu myślałam, że mnie szlag trafi, jak nie przychodziłaś. Ach, nie przesadzaj. No to która już godzina? Czekaj. 12 już! Dobra, musimy się ubrać jakoś ładnie. Idź, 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 dzisiaj ty mi pożycz naszyjnik. A spadaj, ja na niego wydam bardzo dużo kasy. Sama masz naszyjnik. Godzina później. No i pięknie wyglądamy. No, tylko szkoda, że tego naszyjnika mi nie dałaś. Nie przesadzaj, żeż. Ach. No dobra, no.
No to która jest? 13 już, nie? Dobra. No to idziemy już? No co ty, jeszcze nawet chłopaki nie przysiedli, a zawsze jak już zawsze się spóźniają. A, znam chłopaków, znam chłopaków. Ty dobrze ich znasz, więc... No, wiesz, o czym mówię? Wiem, wiem i to dokładnie wiem. Mhm. Co ty robisz? A co cię to interesuje? Bzip, bzip, bzip. <laughs> Dobra. Choć nie wiem. Pohuśtamy się na huśtawce. To na huśtawkę mamy? O. Ziu, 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 a. Weź, bo się zaraz spierniczysz stamtąd. Wiem, ale ja nie lubię się nie bujać. Nie mówiłam, że się spierniczy stamtąd. A! O, no i idę po tą śmiecia. Zaklinowałam się. Dobra, już odklinowana. Idę na dół. No ty nawet się nie umiesz huśtać. Co to tu robi? Cicho. Ho, idziemy. Ej, wiesz co? No co ty chcesz? O Jezu, zostaw mnie. Ho. No już jest 14. Nie, idź się bujaj dalej, żebyś spadała i spadała i spadała. Ła! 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 <laughs> Dobra, dosyć mam. Teraz ty. Nie. Idź! Dobra, może jakoś się będę od ciebie lepiej huśtać. Ła! Dobra, ewakuacja. Dobra, chodź, bo już za 10 15, więc już chodź, idziemy. Au! Ta-ra-ra-ra-ra-ta. Dzisiaj nie wiem, co trafiło tą <laughs> nie wiem kogo, głupki. Chodź, idziemy do tych facetów. 2 godziny później. Ale było ekstra. Kupiliśmy tę pizzę. Najlepsze. Kacper był taki super. Nie. <laughs> Roman był lepszy. Nie spadaj.
Co robimy? No, nie wiem. Nie wiem, może zaprosimy jakąś z BFF-ek na wieczór. Wiesz, może piwko wypijemy. No możliwe, możemy, w sumie możemy. Wiesz, spoko. Ale to tylko do 20, bo potem mama będzie wydzwaniać, czy śpimy już. No jak mama, jak mama. Po tej wyprowadzce naprawdę dzwoni nie wiadomo po co, nie? No, też mi się tak wydaje. Dobra, to po kogo dzwonimy? Po Roxy i Zuzi. Dobra, to idę zadzwonić. No halo? Hej Roxy, co tam w ogóle u ciebie słychać? Dawno się nie widziałyśmy, ale nie słyszałyśmy. No, wszystko okej, właśnie tutaj siedzę, nudzi mi się strasznie. A co tam? No bo czy byś chciała do nas może wpaść na piwko? No pewnie. Super, a ty już sama z Andrzejem mieszkasz? Przecież ja się pokłóciłam z Andrzejem, on cały czas jest w Anglii. No tak, zapomniałam. Trzeba będzie do niego drynąć, żeby tu wrócił, bo chyba nigdy tego nie zrobi, nie? No właśnie, no ja już z nim nie jestem, nie? A ty masz kogoś tam? Nie, na razie nie, wiesz. No szkoda. No to wpadaj, no. Pa, pa. Pa. Dobra, teraz do Zuzi. Albo nie, teraz do Andrzeja drydniemy, co słychać? Dryn, dryn. A kto tutaj dzwoni? Cześć Sylwia, bardzo tęsknię za wami. No my właśnie też. To dlaczego nie możesz przyjechać już znów do Polski? Wiesz co, nie będę się już droczył z Roxaną. Przestań, ona cię potrzebuje. Przed chwilą z nią rozmawiałam, strasznie tęskni. Proszę Andrzej, wróć. Dobra, zastanowię się, zdryndnę do was. Okej, to pa! Pa! Dobra, teraz do Zuzi. Dryn, dryn, dryn. No halo, cześć! Cześć Zuzia! Jak tam? A w porządku. Chciałabyś do nas wpaść może na piwko? Na piwko? No pewnie, że chcę. No to wpadaj. A o której? No już zaraz, zbieraj się powoli. No spoko, to pa, pa. Sandra? Sandra! Co? Bo już tego, już zaraz przyjdą dziewczyny. A, tak. Dzwoniłam do Andrzeja. I co, i co, i co? Powiedz mi wszystko, co wiesz. No zastanowić się przy powrocie. No serio?
No, okej. No dobra, no to czekamy. O, ktoś przyszedł. Hejka, Roxy! Łamgiat! Hej! O Jezu, jak ja cię dawno nie widziałam. Wiesz co? Co? Dzisiaj Sandra ma psika, więc na nią trochę uważaj. Okej. Sylwia! Cześć! Cześć, ale się dawno nie widziałyśmy. Już tak tęskniłam za wami. No, my też. To ja. O Jezu, kocham cię. Nie przesadzaj. A jak tam z Andrzejem? Jak tam z Andrzejem w ogóle? No właśnie tęsknię, wiesz. No ja bym się tak z nim chciała pogodzić, ale to wiesz. Niby tak, wiesz, też jako tam... Roxy, naprawdę, to nic. I tak będziesz moją przyjaciółką zawsze. Dzięki ci. Ej, może ty pomyślisz o Andrzeju? Ja, no coś ty, Roxa. No? Roxa, nie przesadzaj. Dobrze. <laughs> Ale się dawno nie widziałyśmy, jeszcze czekamy na Zuzę. A, Sylwia, leć po piwo do sklepu. Ja? Spadaj. Leć po piwo do sklepu! Dobra, już idę. Wystarczy na nią nakrzyczeć i już pędzi. <laughs> Też tak miałam z Andrzejem. <laughs> Dzień dobry. A co pani taka zdychana? Cześć, Sylwia. Cześć, cześć. Właśnie biegłam po piwku, bo mamy dzisiaj taką troszeczkę imprezę. No wie pani, jak to w piątek. Tak, tak, rozumiem. Dobrze. No to co? 4 piwa bym poprosiła. Dobrze, już pani tutaj daję. Oto pani 4 piwa. Kartą czy gotówką? Kartą, to tutaj proszę. Tak. I już 4 piwa są pani. Ojejku, przepraszam, już to poprawiam. Ale spokojnie, ja tu sama to poprawię. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Już jestem. Sieman. Kupiłam 4 piwa. Bierzcie sobie. No poczekaj, musimy na Zuzkę poczekać, bo ich nie ma i nie ma. Nie ma. <laughs> Git. Hejka, hejka. Siemkaś.
Uuu, Roxana, nie wierzę. O, nie wierzę. <laughs> Jak ja cię dawno nie widziałam. Cześć. Kupiliśmy te piwka tutaj. Z Sandrą tu, czekajcie. Dobra, pijemy za zdrowie i za szczęście! Uhu! Jak Roxy z Andrzejem. No, właśnie bardzo tęsknię, ale on tak nie za bardzo, wiecie. Coś o tym słyszałam. Czekajcie, rozdam wam piwka. No, przepyszne te piwka. No. Bez kitu. No to o czym gadamy? 2 godziny później. O, ale się źle czuję. No, ja też. O, dobra, dziewczyny, musicie iść już do domu. No, to pa, pa. No i trzeba to sprzątać, Sandra. No, dobra, sprzątamy. Razem ze mną! Nie! Dobra, już posprzątaliśmy, dobra. Chodź do łazienki teraz umyć zęby, no. 2 minuty później. Już teraz czas się przebrać w piżamę i zgaszamy światło i idziemy spać. Już, już, już. Teraz dobranoc, dobranoc.